Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard i witam w kolejnym odcinku z C S G O Skins. Dzisiaj cholernie ciężki challenge, bo od dziesięciu złotych do kosy. Chciałem coś ciężkiego, wiem, że czasami na, na łatwiejszych nie wychodzi, ale lubimy, tak? Lubimy ciężko, lubimy, kiedy jest pod górkę, kiedy wiatr w oczy, kiedy coś jest nie do zrobienia, a jak się uda to zrobić, no to będzie tylko super, no nie? Wtedy no... Oby się udało i co? Jak zawsze co odcinek z C S G O Skins macie skinki do wygrania, Kałach, Elite Build e, i, i A W P Kapilara. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Łapka w górę, sub, komentarzyk i fajnie byście byli na stronkę z kodem ELzard. Wspieracie mnie wtedy, jak mnie wspieracie, to ja mogę wam dawać lepsze skiny. No i na starcie z moim kodem tutaj ELzard, jak piszecie go, dostaniecie darmowe dwa złote dziesięć groszy i dziesięć procent bonusu do doładowania. Macie mnóstwo metod płatności na stronce, e, konkursy i do tego na przykład daily case'y, to naprawdę polecam. Można codziennie sobie dać darmową skrzyneczkę i no normalnie tutaj jest po prostu dużo fajnych rzeczy, nawet kosę można tu wygrać, więc za-, zapraszam tutaj. E, i Violet Daimo, e, więc co, linkacz do strony jest oczywiście wam podpięty w opisie, za darmo osiemdziesiąt jeden groszy. Wbijajcie, wbijajcie, naprawdę. Elzardzik, mnóstwo trybów. A my co, no przechodzimy do tego giga ciężkiego challenge'u tak naprawdę. A więc tak, case battle i lecimy. dziesięć ziko. Strasznie mało. <laughs> Czekolad case, e, czekoladka, czekoladka, <laughs> hihi. E, medium, chociaż jak damy medium, Rust, ultra. Ty, coś takiego, dziesięć ziko, cztery osoby, no trzeba na cztery osoby tutaj robić bitwy, jak chcemy coś zgarnąć dzisiaj. Eee, I tak będzie cholernie ciężko. Okej, ktoś już do nas wbił. I samu klasycznie. Emily, dobra, Emily. Lecimy. PogChampik, mam nadzieję, że coś fajnego nam dzisiaj siądzie. Okej, to jest dobry start, ale bot Emily trochę droższy, kurczę. To przebić, przebić to, przebić to. Jest, Phobos, będzie droższy, będzie droższy. Tak, mamy to, proszę państwa. I jest już pięć dyszek. Dobra. To jest przezajebisty start. Dobra, nowa bitwa. Fajnie, dziesięć dyszek, mamy pięć dyszek. O co chodzi w tej serii? Robimy po prostu próby. Cały czas, jak się nie uda, to się nie uda. I tyle. Dobra, mamy pięć dyszek. M cztery case, promocja, zachęca. Mamy pięć dyszek, lecimy z tym dalej. Duck case. Zostało nam jeszcze pięć ziko. No i raz. Cztery takie skrzynki. Dalej na czterech musimy. Kurczę, no musimy ryzykować. No trzech bym dał na trzech, ale żeby mieć więcej szans, ale no nie, no ryzykujemy dalej, no bo nie ma co, no musimy ryski tutaj grać, żeby zdobyć tą kosę. Kosa to jest minimum jakieś trzysta pięćdziesiąt, więc jakby tutaj już fajnie siadło, to w teorii już możemy nawet mieć kosę, ale będzie ciężko, raczej po tej bitwie, następnej jak nam się uda tą wygrać, to będzie bitwa o kosę już. W tej raczej wątpię, że nam się uda dojść już do kosy. siedemnaście ziko, bot Michael, kurczę, ciężko, Duck Case fajnie by nas uratował. Tak, tak, proszę państwa, trzydzieści pięć złotych, mamy przewagę trzynastu złotych? Jakoś tak. Okej, lipka. Ale jest dobrze, trzymamy, trzymamy przewagę, dobra. Proszę, nie zjebać tego. Chyba to mamy. Mamy to, widzowie. Pięknie, sto jedenaście złotych z dziesięciu złotych, to jest pierwsze podejście. To jest pierwsze po-, dobra, robimy na trzy osoby. sto jedenaście złotych. Jak nam to siądzie? Water case.
U S P case. Tak, i jest coś za osiem ziko. Gold case. Dobra, trzy osoby. Jak teraz siądzie, możemy mieć już kosę. Ale by jak siadło z dziesięciu ziko kosa za pierwszą próbą. Zostawcie subika, łapkę w górę. Lecimy. Nie no, mam nadzieję, że tutaj... O, dawaj, dawaj panie Bucket. Dobra, mamy tu przeciwników, nawet botów nie dawaliśmy. Oskubmy ich, oskubmy, chyba że widowe, to nie. Kurczę, nie, ten digiel. Aaaa. Dobra, jeszcze jest szansa, jeszcze spokojnie, jeszcze jest szansa. Kurde, będzie ciężko. Dobra, A K, musi jakiś prze-, przekozacki kałach siąść. No, Factory Star Trek Nightwish. Nie. Dobra, tutaj jakaś super naklejka, nie wiem, czy nawet może taka droga dropnąć. No nie, nie. Kurde, widzowie, byśmy mieli już... To praktycznie jest kosa. Tu już byśmy mieli tak, do kosy rękę wyciągamy. Dobra, jeszcze jedno podejście zróbmy. Już byśmy rękę do kosy wyciągali, już byśmy ją mieli w rączkach. No nie. A powiem wam, takie dobre to było podejście. Tak mi go szkoda, cholernie. Kurde no. No nie wiem, lipka, lipka, no ale... Ale cóż, no niestety, nie siadło, nie siadło. Ale tak bliziutko, mieliśmy już tyle kasy, z dziesięć złotych. Hmm, dobra, lecimy z tym. Naklejki najpierw. Ten flash ile on? Okej. O, co? Ten kot? Jaki kot jest drogi? Glock, Glock osiemnaście Moonrise, ale niestety nas nie wyciągnie tutaj jakoś super z tego. Lecimy dalej, lecimy dalej, nie przejmujemy się. dziewięć pięćdziesiąt, kurczę no. Ciężko jest to przebić, bo tyle sama bitwa kosztuje. No nie, nie, raczej nie przebijemy. O, blisko było, no ale ile tutaj zgarnął? Nie no, fajne te bitewki, powiem wam, że... Pod... Dobra, zróbmy jeszcze jedną. Bo tu jedna skrzynka zadycha jakaś. jeden procent Asimov? Nie, nie, nie. Plaga. Plaga i low case. I go na czterech. Ostatnie podejście, do trzech razy sztuka. No nie siądzie to nie. To będzie lipka, no szkoda, ale powiem wam, że ta druga próba bardzo dobra, bardzo dobra próba. Powiem wam, że dzisiaj no naprawdę fajnie. No macie na stronie dużo eventów, macie właśnie evencik, który teraz jest, macie dużo fajnych rzeczy. Ja zapraszam bardzo. Bardzo fajna stroneczka. O, nie, tak awka będzie droga, nie? No, dwanaście ziko. Chyba że nas low case jakimś cudem uratuje, ale wątpię w to. Circus raczej nie, nie będzie aż taki drogi. No nie, nie, lipka. Szkoda, ale no zrobiła nadzieję ta pierwsza próba. Więc to widzowie, linka do stronki oczywiście będzie w opisie. Eee, a co, to było tyle. Szkoda, że nam dzisiaj nie siadło. Eee, trzymajcie się, możecie zostawić subika na kanale. Życzę miłego dzionka. Cześć, cześć.